Dzień dobry, witajcie moi drogi bliźnięta. Zapraszam Was, kochani, do czytania dla Was na czerwiec. Jak się pokazuje ten miesiąc w ogólnych energiach dla osób spod Waszego znaku? Co Wam sprzyja, co Wam przeszkadza, na co zwrócić uwagę, o tym będzie dzisiaj mowa. Podzielę również to czytanie na miłość, uczucia, relacje, związki, na rodzinę, finanse i pracę. I tutaj dodatkowe informacje dostarczy nam druga talia. Oczywiście na początku też będę o tym mówiła, ale jeszcze kilka słów tytułem do powiedzenia możemy przecież zobaczyć, tak? Na koniec jedna karta z przesłań anielskich, czyli dla Was rada, wskazówka, podpowiedź, w którą stronę kierować swoją uwagę, żeby było jak najlepiej dla Was. Życzę wszystkim cudownego miesiąca. Zapraszam do czytań indywidualnych. Dziękuję za Waszą obecność i zaczynamy. Zaczyna się bardzo przyjemnie miesiąc, można by powiedzieć na bogato, <laughs> dlatego że mamy króla monet, który mówi o lepszej sytuacji finansowej, dobrej, bardzo dobrej właściwie, tym bardziej, że on jest z dziewiątką pentakli, która pokazuje większe pieniądze, czyli takie pieniądze, które już nas w całości satysfakcjonują, przeznaczone dla nas w całości, tak? Więc w dziewiątce zbieramy efekty swoich działań wcześniejszych, albo w ogóle nie tylko, że swoich, ale zbieramy efekt, czyli zbieramy już ten ostateczny wynik tego, na co pracowaliśmy albo do czego zmierzaliśmy. No różna to może być droga, niekoniecznie to musi być praca, ale w każdym razie dziewiątka pentakli pokazuje nam sukces na polu materialnym. A tym bardziej, że król monet też jest, może mówić wyższe stanowiska, może mówić awanse. Osoba z waszej rodziny może być pokazana. W królu monet może być też pokazane, że tutaj ważną rolę z początkiem miesiąca pełni ktoś spod znaku koziorożca, panny lub byka. Więc król monet jako wasza energia pokazywałby, że czujecie się zadbani finansowo, że macie wszystko, że stać Was na wszystko, że jesteście zadowoleni, Wasza pozycja materialna jest silna i tak dalej. Tak? Może być też pokazane, że z taką osobą macie do czynienia albo z sytuacją, która jest związana z takimi tematami. Czyli początek miesiąca, krótko mówiąc, dla bliźniąt kręci się wokół finansów, wokół pieniędzy i jest to raczej tutaj pokazane jako korzyść duża dla Was, ale niekoniecznie mogłoby się to wiązać z pracą czy z Waszą systematycznością, dlatego że ósemka monet jest pokazana na Wyzwaniu może mówić w tym miejscu, że brakuje tutaj takiej zacięcia do pracy, pracowitości, systematyczności w działaniu, że brakuje rozsądku. <laughs> Więc te pieniądze tutaj z początkiem miesiąca tak jakby bardziej wyglądają dostane skądś, no, niż wypracowane, bo ósemka monet pokazuje nam, że tutaj z pracą chyba i takim powolnym rozwojem w tym zakresie możemy nie mieć do czynienia, tym bardziej, że jest jeszcze oprócz tego czwórka pucharów, która może pokazywać brak chęci, ochoty w ogóle do czegoś, tak? Różne mogą być tutaj sytuacje. Widać, że jesteście w jakichś nowościach, bo i tutaj na podstawie czytania jest as kielichów razem z trójką. Trójka pokazuje angażowanie się w nowe działalności i as kielichów, że jest z tym związana emocja, nowa emocja, prawda? Już nie rozważając, czy to jest emocja pozytywna, raczej w asie kielichów jest pozytywna emocja, ale ponieważ wszystko w tarocie jest dosyć względne, więc jeśli tyle osób ogląda, to ja po prostu wolę powiedzieć, że jest tutaj pokazana nowa emocja, która będzie za sobą ciągnęła Wasze działania. I w trójce buław widzimy rozpoczynanie nowego działania, dobieranie jakichś nowych działań, większe zaangażowanie w działanie, samodzielność dużą, ale może także pokazywać podróż, że może i cieszę się z tego, że gdzieś wyjeżdżam. Cieszę się może, że gdzieś wyjeżdżam, może wyjeżdżam na spotkanie rodzinne gdzieś jakieś, to co do tego, albo w ogóle na jakieś takie spotkanie z miłymi osobami, rodzinne właśnie lub jakieś tego typu. Zaraz do tego dojdę i mogę po prostu zmieniać miejsce, co może być pokazane w karcie śmierci na połowie miesiąca, ale może być też coś innego pokazane. W każdym razie w myślach również jest inicjatywa, odwaga, ciekawość i również karta rydwanu, która pokazuje nowe kierunki, nowe cele, nowe wyzwania przed Wami, a może mogą być i podróże, czy wyjazdy, czy duża zmienność, konieczność aktywnego zaangażowania się w jakieś sytuacje. Tu jest pokazane, więc tak na przykład może być z początkiem miesiąca, może być pokazane, że ktoś awansuje, a może to po prostu wiąże się u niego z tym, że wcale on tutaj nie pała zachwytem, że będzie miał więcej pracy na przykład, bo ta ósemka pentakli jest na wyzwaniu i może tej osobie wcale się nie chce pracować więcej, bo tutaj już Jest pokazane w czwórce pucharów, że ona jest pracą już zniechęcona, znudzona lub wypalona. W ogóle może się pokazywać, tak jak powiedziałam, że ktoś ma jakieś pieniądze, na przykład ze spadku, z testamentu, albo właśnie taką większą gotówkę, którą można skądś dostać, ale skąd to już będziecie prawdopodobnie widzieć. I z tym się wiąże tutaj wrażenia jakieś nowe właśnie, ciekawość, nowe wyzwania, podróże się mogą wiązać z tym i to jest tak właśnie pokazane. I połowa tego miesiąca mamy w czwórce, która jest w uzupełnieniu, pokazaną czwórkę, czyli czwórka najbardziej kojarzy się ze spotkaniem rodzinnym albo z jakimś świętem, czyli z jakimś wolnym dniem, jednym, drugim, trzecim, kilka dni wolnych. Jest co świętować i to świętuję sobie, więc robię sobie przerwę na przykład w pracy, w działaniach, jakie mnie dotyczą. No i właśnie na połowie miesiąca ta karta śmierci może pokazywać, że znajduję się zupełnie w nowym miejscu, zupełnie w nowych okolicznościach lub wśród nowych ludzi. W każdym razie otoczenie jest dla mnie no w jakimś sensie taką zmianą, która może i sprawiać mi pewną trudność, albo mogę potrzebować chwili czasu, żeby się w tym nowym otoczeniu odnaleźć. Czwórka zresztą buław, o której przed chwilą mówiłam, również jest pokazana jako wasz punkt widzenia razem z tym giermkiem, który był tutaj, więc widzicie, że te karty też się troszeczkę powtarzają. Cały czas nam inicjują działanie, odwagę, skutki, że ja tutaj chętnie przystępuję, że chcę się z kimś spotkać może, że mam tutaj w tej czwórce raczej są pokazane takie przyjemne, fajne relacje. No i ta karta śmierci może też pokazywać jakieś trudniejsze chwile, prawda? Trudniejsze dla nas chwile, no bo to jest karta, która się łączy ze stratą, z jakimś trudnym przeżyciem może się łączyć, ale po tej energii no szybko jakby wracamy do siebie. Tutaj jest taki wymóg trochę, żeby szybko się odnaleźć w tym nowym środowisku, w nowym otoczeniu, więc w karcie śmierci jest pokazana całkowita zmiana. Zmiana lub strata. Tak, i ta karta jest najsilniejszą energią w tym czytaniu. Z tym, że tak, wiem, że jedne osoby odbiorą tą kartę na środku swojego czytania niezbyt przyjemnie. Niezbyt przyjemnie, no bo sama jej nazwa jest taka. I faktycznie no nie można wykluczyć, że coś tutaj takiego trudniejszego może być w połowie miesiąca lub około tego czasu dla Was zaprogramowane już.
Ale na przykład mi czasem karta śmierci pokazywała też takie radykalne porządki, totalne porządki, totalne zmiany, wszystko postawione do góry nogami. Także kompletna reorganizacja może być tutaj pokazana. Jak ktoś na przykład ma pracę i by to dotyczyło pracy, to może mieć kompletną zmianę obowiązków pokazaną. Jeżeli ma ktoś spotkanie rodzinne, to to spotkanie może być dla niego jakieś takie na przykład wśród osób, których w ogóle nie zna <laughs> albo nie rozpoznaje, tak? Oczywiście, tak jak powiedziałam, też ze zmianą miejsca i takie zmiany, ruch, intensywność i gdzieś nowy jakiś kierunek. I w karcie Rydwanu tutaj, i w Trójce, i w Asie, i w Giermku również można by było widzieć. Tutaj może być faktycznie dużo różnych wątków. No, nie za bardzo bym chciała się na temat tej karty tutaj rozwijać, dlatego że nie chcę Was nastawiać na takie wydarzenia, dlatego że tak jak mówię, raz ta karta niesie ze sobą faktycznie coś trudniejszego, raz niesie przystąpienie właśnie do takiego kompletnie innego czegoś. Na przykład może komuś pokazywać, jeżeli czwórka buław byłaby relacją na dalszą odległość, ktoś może ma taką relację, prawda? I się zbiera do tego, żeby do kogoś wyjechać, to faktycznie karta śmierci na połowie miesiąca może mu pokazać, że ten wyjazd dla niego się okaże końcem tej relacji, prawda? Tak też można rozumieć. A wtedy na przykład ósemka monet na wyzwaniu może mówić, że na tą relację patrzyłaś lub patrzyłeś zupełnie nie w sposób taki racjonalny, że nie uda Ci się tego urządzić, prawda? Król monet też często właśnie pokazuje sprawy związane z nieruchomościami, właśnie miejsce jakieś, gdzie się urządzam, ale właśnie w ósemce monet wtedy widać, że ja się nie za bardzo umiem tam urządzić i że nie za bardzo to mi wychodzi. No i w tej po prostu karcie śmierci mogę zupełnie zmienić swoje nastawienie do tego tematu i może całkowicie to zmienić relację, w której jestem. Z zewnątrz przychodzi czwórka kielichów znowu. Tutaj taki emocjonalny brak właśnie jest pokazany, który może przeszkadzać. Czyli może tu być pokazana na przykład wiadomość, bo mamy kartę maga od kogoś, kontakt od kogoś, gdzie ta osoba na przykład przychodzi do nas z jakąś taką informacją niezbyt angażującą nas. Niechętnie <laughs> coś. W myślach mamy pokazanego asa mieczy. To jest pomysł, właśnie informacja, odcięcie się czasami od kogoś, jeżeli odcięcie, obawy może pokazywać, prawda? Że jakaś sytuacja staje się bardzo jasna, bardzo czytelna, as mieczy może też pokazywać, że coś jest ocenione przez nas albo się obawiamy jakiejś bardzo twardej, surowej oceny, takiej właśnie, gdzie nie ma w ogóle emocji żadnych, tylko są suche fakty. Koniec miesiąca pokazany jest w ósemce mieczy. Ósemka mieczy mówi o ograniczeniach, o przeszkodach, które napotykamy. Związane to jest z rodziną, z kwestiami finansowymi. Bardzo podobna energia do tej z początku miesiąca, do tej dziewiątki pentakli, tylko tu różnica by polegała na tym, że w dziesiątce mamy do czynienia z większą ilością osób. Coś tutaj dotyczy nie tylko nas, ale może dotyczyć całej naszej rodziny, naszego środowiska, środowiska naszego pracy. Tutaj dziesiątka pentakli jest pozytywną bardzo kartą i mówi o korzyściach, jak najbardziej w świecie materialnym, finansowym na przykład, lub w świecie właśnie nieruchomości. Ale ósemka mieczy pokazuje też, że mamy przeszkody. Tutaj w dziesiątce na przykład interesy rodzinne, a tutaj będą nasze ograniczające nas myślenie, które nam przeszkadza w rozwoju. Czyli ósemka mieczy zachęca nas do tego, żeby wyjść poza to, do czego jesteś przekonany lub przekonana. Czyli możesz tutaj mieć bardzo dużo informacji, możesz tutaj mieć dużo komunikacji i możesz obawiać się czegoś, co właściwie ciebie w tym momencie jeszcze nie dotyka, ale wynika z twojego przekonania, że jesteś pewny lub pewna, że i tak, i tak to cię za chwilkę dotknie. I to jest takie myślenie właśnie w pewnym sensie życzeniowe, że jak dużo będziesz o tym myśleć i się na to nastawiać, to to faktycznie tak się później będzie realizowało.
Zobaczmy, żeby może trochę rozkruszyć te znaki zapytania, które mamy, co w miłości, co w uczuciach, co w relacjach dla osób spod waszego znaku. Wypadła sprawiedliwość, ale zobaczymy, co będzie pokazane, jak przełożę. Dla bliźniąt na czerwiec. Dziesiątka denarów mieliśmy, prawda? I królowa mieczy. Dziesiątka denarów pokazuje, tu właściwie najbardziej by było widać jakiś podział finansowy, podział majątku na przykład. Albo może być po prostu tutaj pokazana, królowa mieczy może symbolizować urzędnika wyższej instancji, na przykład urzędnika stanu cywilnego, urzędu stanu cywilnego, tak? Królowa mieczy, umowa cywilna właśnie. A dziesiątka denarów, dobra sytuacja finansowa, materialna. No właśnie, więc te karty akurat, no Królowa Mieczy ma na wszystko taki chłodny trochę osąd, ponieważ przede wszystkim kieruje się literą prawa, uczciwością, tym co jest napisane, to jest faktem i to jest niepodważalne. Więc takie tutaj bardziej są kwestie logiczne i materialne niż uczuciowe pokazane, tak? Pomimo że w dziesiątce denarów oczywiście w kwestii uczuć jest pokazana rodzina, stabilizacja, wspieranie się, ale wszystko to bardziej dotyczy właśnie denarów, tak? No a Królowa Mieczy może jeszcze pokazywać wodnika, wagę bliźnięta, oczywiście. No i siódemka denarów, siódemka denarów. Na miłości tak, no nie ma tutaj jakichś emocji zbyt dużych pokazanych w tym sensie, żeby to była miłość. A <laughs> miłość to jest pokazana na przeszłości. Król i królowa kielichów, czyli para, która się kocha. <laughs> Po prostu to może być też tak pokazane, że ta kochająca para w tym, o, teraz przyszło mi do głowy, możliwe, że dla Was coś optymistycznego, Co Was właśnie zachęci do tego, żeby na karty nie patrzeć jednoznacznie? Król i królowa odchodzą do przeszłości. Para, która się kocha i która się szanuje i bardzo dobrze im się funkcjonuje. Ale może nie są w stałej relacji na przykład, może są w relacji nieformalnej. Więc tutaj z początkiem miesiąca pojawiają się środki i na przykład karta śmierci może nawet oznaczać, że kończy się taki czas, jakiś etap się zakańcza w ich życiu. Czwórka buław pokazuje spotkanie rodzinne. Nowe inicjatywy są tu, nowe cele, tak? Ten as kielichów wtedy by nam radość pokazywał z tego spotkania, szczęście. No i te karty tutaj z drugiej talii mogłyby nam pokazywać zawarcie takiego porozumienia, dogadanie się w jakichś sprawach, korzyści finansowe, bo może ktoś prezenty dostanie na przykład, albo mieszkanie na nową drogę <laughs> lub coś takiego, lub ktoś postanawia zamieszkać razem na przykład i tworzyć rodzinę, tworzyć też jakieś podwaliny materialne pod ten swój związek. No a siódemka denarów w tym momencie mogłaby nam mówić, że musimy na coś zaczekać, chwilkę, moment zaczekać, tak? Także tutaj bardzo jest to ciekawe. Zobaczmy, co się pokazuje, moi kochani, u Was w rodzinie. Rodzina. Mamy głupca i dziewiątkę mieczy. Głupiec mówi o nowych miejscach, o nowych ideach, pomysły, nowe możliwości. Dzieci może pokazywać, tak? Głupiec, tak. To jest ktoś, kto zdobywa doświadczenia. To może być jakaś osoba w waszej rodzinie pokazana, młodsza, niefrasobliwa raczej, albo właśnie idee, czy te pomysły i tak dalej. A tutaj dziewiątka mieczy mówi, i zresztą ta dziewiątka mieczy też jest w tle, że duże obawy są związane więc z tym, więc może ktoś zaczyna na przykład w rodzinie się czegoś uczyć, może ktoś się znajduje w jakimś nowym miejscu i bardzo się czymś przejmuje. Dziewiątka mieczy pokazuje, że uprawiamy czarnowictwo i tu może to dotyczyć kogoś w rodzinie. I czwórka mieczy, bo może nie mamy z kimś kontaktu na przykład, tak? Wszystko widzimy w najgorszych wariantach, no i może ktoś uważa, że w tym głupcu jest za duże ryzyko na coś, prawda? Czwórka mieczy przede wszystkim ciężko jest się skomunikować i to też może być dla kogoś wskazówka. Finansowo zobaczmy, chociaż generalnie, ups, <laughs> generalnie to tutaj finanse już mieliśmy pokazane, ale ciekawa rzecz, że druga talia pokazuje nam finansowo diabła.
I trójkę denarów. Trójka denarów bardzo pozytywna karta jak na finansach, czyli pokazuje rozwój, ale ten rozwój tak jakby był zrobiony za pieniądze na przykład nie własne nasze, tylko pożyczone na przykład z kredytu, tak? A właśnie, może tu o takie rzeczy chodzi, może akurat z tym, że ktoś bierze kredyt, że ktoś pożycza od kogoś, a wiadomo, że jak się pożyczy, to trzeba będzie oddać. I może stąd, że są to pieniądze, które są zdobyte w taki sposób, no diabeł może pokazywać również, że niekoniecznie zgodny z tym, jak może to powinno wyglądać, już nie wgłębiając się w to. No i w każdym razie w jakiś ryzykowny sposób, tak? Diabeł jest ryzykiem, jest czymś, co na początku ładnie wygląda i jak najbardziej jesteśmy chętni do tego. No jakbyśmy widzieli tu pracę i awanse, to byśmy mówili na przykład, że pracoholizm może być zagrożeniem również dla naszego zdrowia, że na przykład ktoś stawia czy poświęca zbyt dużo uwagi finansom i tym, żeby ich więcej zdobywać, a na przykład za mało dba o rodzinę. <laughs> Różne mogą być takie historie. W każdym razie diabeł podsuwa nam tutaj jakieś ryzyko i zagrożenie, które dotyczy spraw finansowych, a może właśnie być po prostu to związane z kredytem. No, bo mam pieniędzy tutaj ewidentnie więcej. Trójka denarów, nowe źródło dochodu, właśnie <laughs> nowe miejsce, z którego te pieniążki pochodzą, jest ich więcej. I tutaj początek miesiąca jak najbardziej jest ich więcej, ale tak jak powiedziałam, nie widzę, żebyśmy na nie zapracowali w taki ciągły sposób. Więc jak dostajemy te pieniądze, to je chcemy na coś przeznaczyć. To by może wyznaczało nam tutaj to, co opowiada As, czy giermek buław, czy rydwan, że pożyczamy, czy znajdujemy te pieniądze, bo chcemy coś zmienić, bo chcemy się przeprowadzić, bo chcemy zacząć jakieś nowe etapy, skończyć ze starymi miejscami. Właśnie i ta śmierć nam to pokazuje, że kończę z czymś starym. Jestem jak najbardziej pozytywnie do wszystkiego nastawiony lub zastawiona, ale mam obawy w tej ósemce mieczy, no mam obawy, które właśnie wiążą się z tym domem, z tymi pieniędzmi i tak dalej. Dziesiątka była pokazana. Więc im dalej w las, tym tutaj większa spójność mogłaby, to co nie każdemu przychodzi, albo mi nie zawsze przychodzi do głowy, jednak w miarę upływu na przykład takie historie mogłyby być dla bliźniąt pokazane na czerwiec. Na pracy macie dziewiątkę denarów, znowu się powtarza dziewiątka denarów, tak jak król monet z początkiem miesiąca również może pokazywać pracodawcę, prawda? I dziewiątka denarów Bardzo dobra sytuacja finansowa. Król kielichów, życzliwa osoba w pracy, przyjaciel. Rak, ryby, skorpion. Dojrzałość emocjonalną symbolizuje. I królowa buław, więc tutaj w pracy dwie osoby są pokazane, na przykład dyrektorka, <laughs> szefowa, menadżerka na przykład jakaś. Tutaj w królowej buław taka ambitna, obrotna bardzo osoba, może być atrakcyjna nawet też tak. I król kielichów, ktoś taki bardzo przyjacielski. No i oni tu związani, od nich oni z tymi pieniędzmi. Generalnie król i królowa, obojętnie już jaki żywioł, pokazują tutaj, by pokazane było zakańczanie może skuteczne spraw w królowej buław, kontrola sytuacji, albo właśnie, że udaje mi się zrealizować coś, co przynosi mi większe pieniądze w pracy. Może tak. Też można rozumieć to w taki sposób. To chyba macie już <laughs> wystarczająco o czym myśleć. Żeby było to czytanie dla Was skuteczniejsze, proponuję oczywiście wrócić do niego z początkiem miesiąca, w połowie miesiąca i szukać sobie podpowiedzi. Wiązać to ze swoją sytuacją. Będzie to na pewno coś przydatnego dla Was. A teraz zobaczymy, co się pokazuje dla bliźniąt jako karta Rada. Rada z przesłań anielskich na czerwiec dla osób spod znaku bliźniąt. Bliźnięta, jaka jest rada dla Waszego znaku? <laughs> Jak to jest wszystko zorganizowane? Tytuł karty: Deszcz obfitości. Chcąc uzdrowić swoją sytuację finansową, zacznij od przekazania nam swoich obaw dotyczących pieniędzy. Wskażemy Ci, jak tworzyć i przyjmować obfitość. Przy naszej współpracy Twoja sytuacja finansowa zostanie uzdrowiona w takim tempie, na jakie pozwolisz. To w takim razie, kto kiedy chce dostać jakieś większe pieniądze? Z tym pytaniem Was zostawiam. Życzę jeszcze raz cudownego czerwca, wszystkiego najlepszego. Do następnego razu.